Anna Kamińska, redaktor naczelna Muratora.
Kornik i baranek to są najpopularniejsze faktury tynków. Tynki strukturalne stosowane na materiałach ociepleniowych mogą mieć różne faktury, mogą być w różny sposób zacierane. O czym warto pamiętać, że im drobniejsza jest faktura tynku, tym łatwiej ją utrzymać w czystości, ona się mniej brudzi, a grubsza faktura daje wyraźniejszy wzór, ale za to tynki są droższe, jest większe zużycie materiału. Przy wyborze koloru elewacji trzeba przede wszystkim pamiętać, żeby stworzyć udaną kompozycję wszystkich kolorów na elewacji, czyli dachu, stolarki okiennej, czyli okien, drzwi, bramy garażowej, która zwykle jest dużą plamą, oraz cokołu. Te wszystkie kolory muszą do siebie pasować. Kolorystyka musi być dopasowana do stylu domu i do miejsca, w którym ten dom się znajduje. Inne kolory będą wskazane na wsi czy na działce leśnej, a inne w podmiejskiej okolicy.
Rafał Zieliński, doradca handlowy. Mamy wybudowany dom, który ma już ściany, które są ocieplone, otynkowane i teraz musimy się zdecydować na wybór koloru. Czym zazwyczaj klienci się sugerują przy tej bardzo ważnej decyzji?
Doradzamy albo gotowe kolory z palety kolorów, które są do fasad, albo oczywiście mieszalniki. Farba jest lepszej jakości, samooczyszczająca się elewacja.
Co to znaczy, że jest elewacja samooczyszczająca się?
Po prostu jak pada deszcz, to automatycznie ten brud sam spływa po ścianie.
A czy są jakieś takie kolory, które dominują? Czy są kolory sezonowe, takie, które są modne?
To znaczy przeważnie jasne kolory, beże, prawda, żółcie. Raczej ciemne, ciemne to nie.
A czym się ludzie sugerują przy wyborze koloru fasady domu?
No na pewno swoim otoczeniem, tak? Na przykład drzewka, tak jak wystrój całego ogródka, tak?
A czy te kolory z próbników y, zawsze oddają kolor ten, który jest później na ścianie?
To znaczy przeważnie na dużych powierzchniach ciemnieją, tak? Wydaje się, żeby jest przyciemniony kolor.
Czyli trzeba pamiętać o tym przy wyborze, tak?
Tak, żeby ciut, ciut po prostu jak wybiera się, żeby po prostu pamiętać, żeby jaśniejszy, albo po prostu zdecydować się na ten kolor, że on będzie po prostu ciemniejszy na ścianie, tak.
O ton jaśniejszy. Nie ma problemu z wybraniem koloru, każdy kolor można sobie znaleźć. A jak to wygląda cenowo? Czy farby gotowe są droższe od tych mieszanych u Państwa na miejscu, czy może jest odwrotnie?
Odwrotnie jest, czyli po prostu farby, farby gotowe są o wiele tańsze, są oczywiście gorszej jakości, farby z mieszalnika są powiedzmy połowę droższe, tak? Ale to jest adekwatne do jakości.
A czym, na czym polega ta różnica w jakości? Dlaczego ta farba jest gorsza, a ta mieszana jest lepsza?
Sposób nakładania jest łatwiejszy, przyjemniejszy i farba jest po prostu trwalsza.
Mam puszkę z białą farbą, chcę, żeby ona była czerwona. Co robimy? Krok po kroku.
Wybieramy bazę, dodajemy pigmentu, mieszamy.
Czyli może Pan to zrobić?
Tak, pan kolor ma wybrany?
Super. No czerwony, niech będzie na przykład taki. Tak mi się bardzo podoba.
Czerwony, ok.
Wrzuciłem farbę do dozownika i zadozuję pigmenty.
I teraz jest dodana taka ilość odpowiedniego pigmentu, żeby ona później była...
Tak, odpowiednio do, do wielkości puszki. Tak.
I teraz to zamykamy z powrotem pudełko i gdzie lecimy z tą farbą?
Tak, zakrywamy i przechodzimy do shakera obok.
No i teraz jak długo się taką farbę miesza?
Około dwóch do trzech minut. Farba jest gotowa, wymieszana.
Z wyborem farby wcale nie jest tak łatwo, ponieważ wybór kolorów jest bardzo duży i do tego wszystkiego trzeba się zdecydować, czy chcemy farbę gotową, czy chcemy farbę specjalnie, indywidualnie zrobioną tylko i wyłącznie dla nas. Ta z kolei trochę więcej kosztuje, ale jest bardziej odporna na działanie czynników zewnętrznych.
Większość nowoczesnych tynków można zmywać, tynków i farb, z wyjątkiem mineralnych. Właśnie mm, dobierając tynk też warto pamiętać o tym, mieć na uwadze to, jak on się będzie starzał. Tynki się mogą brudzić, mogą porastać glonami, mogą być zanieczyszczane przez agresywne środowisko, dlatego w zależności od tego, gdzie mamy dom, warto też te tynki pod tym kątem dobierać, na przykład na działkach leśnych, zacienionych, wilgotnych. Trzeba zwrócić uwagę na, na tą odporność na porastanie glonami.